Klubb K21B. Wysokość podnoszenia 10 metrów. Proszę zwrócić uwagę na szybkość wznoszenia maszyny. Wyśmienite rozwiązanie dla instalatorów. Możemy powiedzieć, mobilna drabina. Zasięg w koszu izolowanym 120 kg jest w zupełności wystarczający dla większości prac. Wysokość robocza 11 metrów. Bardziej niż zadowalający udźwig boczny. W zupełności wystarczą instalatorowi telewizji przemysłowej, internetu radiowego. Pozwolą bezpośrednio z ulicy dostać się do ogródka lub na słup. Proszę zwrócić uwagę na zasięg boczny. W tak małym pojeździe. Możemy spokojnie znaleźć się za płotem. Jak również wsiąść do kosza i kontynuować dalej pracę. Proszę zwrócić uwagę, że stabilność pojazdu jest wyjątkowo dobra. Udźwigi w pełni przetestowane. K21 to idealne narzędzie dla wszystkich podwykonawców telewizji kablowej, internetu mobilnego, radiowego, internetu stacjonarnego, instalacji alarmowych. Lekki pojazd wyśmienicie znajdzie zastosowanie w podwórkach, na ogródkach. Zasięg o wiele wyższy niż tradycyjnej drabiny. Jedna z naszych najlepszych propozycji.